ChatGPT jest obecnie takim samym narzędziem jak jeszcze rok temu Google, to znaczy coraz więcej osób z niego korzysta. Niestety, podobnie jak z Googlem, jest bardzo duża różnica między ludźmi, którzy randomowo wpisują rzeczy, oczekują dobrych rezultatów i się frustrują, bo internet jest jakiś zrąbany, a ludźmi, którzy wiedzą, co robią, więc wpisują sensowne rzeczy i dostają sensowne rezultaty. I dzisiaj chcę Ci pomóc uzyskiwać sensowne rezultaty w pracy z Chatem GPT. A konkretnie podam Ci 8 sposobów, jak poprawić sobie ten proces, coś, co powszechnie nazywa się obecnie prompt engineering, czyli takim procesem, który powoduje, że te odpowiedzi są w pewien sposób zaprogramowane, to znaczy jest pewien schemat pracy, jest pewien zestaw powtarzalnych rzeczy, które możemy robić, żeby rezultaty, jakie ChatGPT nam daje, były o wiele, wiele lepsze. Pierwszy powód jest dosyć oczywisty, ale czasem ludzie o nim zapominają. Chodzi o używanie najnowszego modelu. Dlaczego jest to takie ważne? Różnica między czatem GPT 3,5 a GPT-4 nie jest taka, jak się czasem wydaje w przypadku niektórych, nie wiem, gier komputerowych czy ogólnie dostępnych programów, gdzie są to różnice kosmetyczne. Różnica jakości między jednym a drugim modelem jest gigantyczna. Jest gigantyczna także jeżeli chodzi o na przykład ilość parametrów, które zostały wykorzystane przy tworzeniu go. Tak więc zawsze jeżeli masz taką możliwość, to sprawdzaj, z którego modelu korzystasz. Tak, obecnie chat GPT 3,5 jest nieco szybszy, w sensie szybciej daje odpowiedzi, ale jakość tych odpowiedzi jest o wiele gorsza. Sytuacja jest trochę analogiczna jak przy iPhone'ach, to znaczy to zawsze ten najnowszy iPhone jest w największym zainteresowaniu Apple'a, by chodził świetnie, bo to on jest forpocztą do reszty produktów. Także OpenAI również jest obecnie najbardziej zainteresowany tą wersją numer 4, więc jeżeli możesz, pamiętaj, by korzystać właśnie z niej. Druga rzecz, dosyć podstawowa, ale niektórzy o niej zapominają. Kolejność rzeczy, którą piszemy w prompcie, ma olbrzymie znaczenie. Podstawowa zasada brzmi tak, że najpierw dajemy polecenie, a później dajemy przykład albo to, co chcemy zmienić w jakiś sposób. Czyli na przykład piszemy polecenie, że chcemy coś przetłumaczyć, tak? To najpierw piszemy, że chcemy coś przetłumaczyć, a później podajemy ten tekst, który chcemy przetłumaczyć. Jeżeli chcemy się czymś zainspirować, to najpierw piszemy, że chcemy się czymś zainspirować i tak dalej, i tak dalej, a później podajemy przykład. Jeżeli chcemy zmienić jakiś kod, zrobić coś z jakimś fragmentem tekstu, to znowu najpierw piszemy, co chcemy, a dopiero później podajemy przykład, dlatego że GPT czyta po kolei i próbuje stworzyć swoją odpowiedź na podstawie także kolejności tego, co przeczytał. No i jeżeli zamieni rzeczy miejscami, to on aż taki bystry nie jest i czasem mu się rzeczy pomylą.
Jeżeli pracujesz z czatem GPT, to pamiętaj, że powinieneś być bardzo precyzyjny. I niestety tutaj jest taka sama zasada jak w pracy z danymi, to znaczy mamy garbage in, garbage out. Jeżeli podajemy bardzo ogólne wymagania co do tego, co chcemy uzyskać, to dostajemy bardzo randomowy rezultat ze strony czata GPT i później się frustrujemy, że w sumie ten cały AI to jest do dupy. Jeżeli zastanawiamy się nad tym, jakby w jaki sposób opisać daną rzecz, żeby ona była dobrze opisana, to tutaj pojawia się kilka rzeczy. Mamy kontekst, czyli jakby w jakim kontekście się znajdujemy. Mamy to, jaki ma być ten rezultat, jaka ma być jego długość, jaki ma być jego format, jaki ma być jego styl. Czyli na przykład, jeżeli piszemy artykuł na bloga, to mówimy, jaka jest mniej więcej długość tego artykułu, czy on ma być pisany z pierwszej osoby liczby pojedynczej, czy ma być pisany potocznym językiem, czy ma być pisany jako jakaś osoba X i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli tworzymy na przykład dokumentację, to mówimy, że to ma być w postaci tabeli, albo jeżeli chcemy jakąś coś w postaci tabeli dostać, to ChatGPT się sam może nie domyślić i mówimy, że ma to być w postaci tabeli. Jeżeli coś ma zawierać fragmenty kodu, jakieś wytłumaczenie jakiegoś aspektu technicznego, to piszemy, że ma zawierać fragmenty kodu. Jakby, że staramy się być tak szczegółowi, jak to tylko możliwe.
No ale dobrze, to AI miało być szybkie, to wydłuża moją pracę.
To jest tylko przyzwyczajenie naszych czasów, że to wydłuża Twoją pracę z 30 sekund do, nie wiem, 2 minut. Tak naprawdę to skraca Twoją pracę, bo jeżeli napiszesz randomową rzecz, nie będziesz z tego zadowolony, to nie wiem, być może będziesz musiał próbować 5-6 razy, jeżeli w ogóle uzyskasz to, czego będziesz chciał. Ostateczny czas będzie o wiele większy. Także pamiętaj, że ten czas, który włożysz na początku, się najczęściej opłaci. Albo jak to mówi powiedzenie, oszczędny płaci dwa razy. Jeżeli chodzi o podawanie outputu, czyli pisanie, jakiego rezultatu oczekujemy, to bardzo ważną rzeczą i bardzo przydatną jest podawanie przykładów. Jeżeli korzystamy z czatem GPT, żeby na przykład pisać sobie posty na LinkedIna albo na Instagrama, to podajmy mu ze 2-3 bardzo dobrze napisane posty po to, żeby on mógł poznać strukturę gramatyczną tych postów, jak tam są skonstruowane zdania, gdzie tam pojawiają się emotikony. To jest naprawdę ważne, ale również napisz to, że będziesz podawał przykłady. Pamiętając o tym, o czym wspominałem wcześniej, że najpierw dajemy polecenie, a później dajemy przykłady, bądź też tekst, który w jakiś sposób przetwarzamy.
Mój ulubiony punkt numer 5, czyli to, że ludzie zapominają, że ChatGPT został stworzony jako model konwersacyjny. Innymi słowy, zapomina się o tym, że powinniśmy stosować coś, co często nazywa się procesem typu fine-tuning. Innymi słowy, my podajemy jakąś rzecz, oczywiście starając się stosować do tego, co napisaliśmy, i nawet jeżeli ona jeszcze nie jest idealna, to nie jest tak, że zamykamy ChatGPT, wyrzucamy komputer i znowu mówimy, że te całe AI komputery to bez sensu i my zostajemy amiszami, tak? Albo że spróbuję jutro, a teraz se kupię chipsy, tylko kontynuujemy tą rozmowę. To trochę tak jak rozmowa z człowiekiem. Czasem trzeba pomóc i jakby wymienić kilka myśli między sobą, zanim wspólnie dojdziemy do porozumienia. Także pamiętaj, że bardzo dobrym pomysłem jest to, że jeżeli rezultat jest już naprawdę dobry, to w kolejnej odpowiedzi w tej konwersacji piszesz: OK, to było niezłe, ale zmień to w ten czy w ten sposób. Zaleta czata GPT właśnie polega na tym, że on kojarzy kontekst rozmowy i to ten kontekst rozmowy, czyli jakby posiadanie pamięci tego, o czym rozmawiamy, jest jedną z kluczowych przewag tego, co to narzędzie daje, a niestety wielu z nas o tym zapomina, bo pisze jedno polecenie, najczęściej ogólne, rezultat jest randomowy, my stwierdzamy, że ChatGPT kłamie i wyłączamy narzędzie i w ogóle walić to AI. Wcześniej wspominałem o tym, że bardzo ważną rzeczą jest szczegółowe pisanie poleceń. Może się zdarzyć tak, że niektórzy z Was zrozumieją to w ten sposób, że im więcej słów, tym lepiej, że taki monolog myśli. Monolog myśli naprawdę nie. Pamiętaj, że tutaj każde słowo się liczy, to znaczy każde słowo, które wpisujesz, w jakiś sposób zostanie użyte do skonstruowania odpowiedzi. Także kompletnie unikamy takiego ogólnego słowotoku, ogólnego mówienia. Wyobraź sobie, że zlecasz zadanie człowiekowi. I kiedy zlecasz zadanie człowiekowi, albo nie wiem, mówisz swojemu dziecku, co ma zrobić, to dziecko zrobi to o wiele lepiej, jeżeli konkretnie powiesz mu, co ma zrobić, a nie po prostu zaczniesz zagadywać i wyrzucisz swój monolog, że tam kiedyś, za twoich czasów, a tak naprawdę chodzi ci o to, żeby posprzątało konkretną szufladę, nie wiem, w swoim biurku. Kolejna rzecz, również bardzo podobna do tego, w jaki sposób powinniśmy delegować nasze zadania, a często zapominamy o tym, kiedy w sumie delegujemy nasze zadania maszynie, to to, że o wiele lepiej sprawdza się mówienie tego, co ma zostać zrobione, zamiast tego, co ma nie zostać zrobione. Czyli znowu, jeżeli piszemy nasz prompt, to używamy tych słów i tych przykładów, żeby nakierować na rezultat, który jest oczekiwany, a nie na to, żeby odstraszyć od nieoczekiwanego rezultatu. Jeżeli wyobrazimy sobie taką sytuację, że nie wiem, znowu, załóżmy, że chcemy pisać post na media społecznościowe i podajemy kilka przykładów, jakich postów nie pisać, No to w jaki sposób to jest użyteczne? To jest tylko użyteczne w ten sposób, że właśnie wyeliminowaliśmy trzy przykłady z potencjalnych setek milionów, tak? Także znowu, mając w głowie to, że każde słowo się liczyć, ale trzeba być szczegółowym, idziemy w tą stronę, że mówimy, co ma konkretnie zostać zrobione, czyli mówimy o pozytywnych przykładach, a nie mówimy o tym, co ma nie zostać zrobione, bo to jest po prostu mniej skuteczne. Wreszcie używanie czegoś takiego jak leading words szczególnie się przydaje przy pracy z kodem. Czyli na przykład, jeżeli piszemy o czymś powiązanym z Pythonem, to można zacząć od słowa import, tak żeby było wiadomo, że tam importujemy bibliotekę. Jeżeli mówimy o SQL-u, to zaczynanie od słowa select jest dobrym pomysłem, bo to znowu daje pewne nakierowanie dla ChatGPT. Tutaj przypomnienie, jeżeli jesteś bardziej zainteresowany, to odsyłam do artykułu, gdzie opisałem, jak działa LLM na swoim blogu, tak trochę szerzej, ale generalnie, tak bardzo, bardzo ogólnie, Chata GPT można streścić do maszyny predykcyjnej, która próbuje przewidzieć następne słowo. I oczywiście o wiele łatwiej przewiduje się następne słowo, jeżeli mamy słowo poprzednie, tak? To znaczy, jeżeli nie mamy czystej kartki, tylko daliśmy już jakiś początek. Także korzystanie z tych leading words jest niezwykle, niezwykle skuteczne. A teraz powiedz mi, jakiego punktu zapomniałem, z którego ty korzystasz, który ci mega pomógł. Bo pamiętaj, że są ludzie, którzy korzystają z Chata GPT w sposób dosyć skuteczny, a są także ci, którzy są dopiero na początku tej drogi i może się trochę frustrują. Na pewno Twoja podpowiedź się im mega przyda, więc proszę daj znać w komentarzu, co Ty stosujesz, żeby to lepiej działało, a być może możesz mi wskazać, który z tych punktów, które ja wskazałem tutaj, no to się nie do końca z nim zgadzasz. Natomiast pamiętaj również, że korzystanie z takiej technologii jak ChatGPT to nie jest samo złoto i samo dobro. To są również pewnego rodzaju zagrożenia, które wynikają z tego i które tak naprawdę są dopiero przed nami. I skala tych zagrożeń, kiedy sobie uświadomimy, co się do nas zbliża, jest naprawdę niebywała. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o tym, jaka groza tak naprawdę nadchodzi, obczaj sobie ten filmik, bo ten filmik pokaże Ci, co tutaj się będzie działo.